Oj, drodzy Państwo, tego było trzeba po tych tygodniach wyjazdów, rowerów, testów i innych odwiedzin w fabrykach. Początek jesieni w tym roku łaskawy, więc dzisiaj zaczynamy kolejny wypad, w którym udaje się zaliczyć jakieś miejsce, gdzie nas jeszcze nie było. Jesteśmy w samych Jesenikach, jesteśmy bardzo blisko Jesenika, jesteśmy w Jesenikach szosowo. To prawdopodobnie może być ostatni taki klasyczny szosowy wypad w góry, dłuższy, w sensie dłuższy niż jeden dzień w tym roku. Może pogoda nam coś jeszcze pozwoli, ale ja już też powoli chyba przerzucam się gravelowo o tej porze roku, bo jednak kiedy robi się zimniej, kiedy bardziej wieje, kiedy za chwilę tych liści będzie mniej, no to wolę siedzieć po lasach, gdzie jest po prostu trochę cieplej podczas jazdy, a szosa będzie sobie czekała na Hiszpanię i wiosnę. No ale w każdym razie udało się zrobić być może właśnie ostatni wyjazd szosowy jeszcze w góry w tym roku, więc jesteśmy w Jesenikach w siedem osób i zapraszam Was dzisiaj na pierwszą część naszego dwudniowego jeżdżenia po jesenickich szosowych klasykach. Co planujemy? Planujemy zrobić te rzeczy, które zrobić trzeba, czyli pradziada plus elektrownię, to na pewno. No i parę innych pomniejszych, ale równie kultowych hopek w okolicy uda się zrobić. Pogoda ma być taka jak dzisiaj, czyli około maks piętnastu szesnastu stopni w piku, ale ma być sucho, ma nie padać, trochę tego słońca ma nie być za dużo, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc jemy śniadanko w naszej czeskiej siedzibie z sauną. Domek z sauną to jest coś, co na wjazdach rowerowych jest zdecydowanie przydatne. No i zbieramy się i jedziemy coś pokręcić po tych Czechach. Fura gotowa, dawno niewidziana karamba, ale w specyficznej wersji postanowiłem przeprowadzić eksperyment, sprawdzając, jak szeroka opona zmieści się do karamby. No i wpakowałem tutaj <clears throat> pożyczone testowe koła Dandy Horse'a z oponami trzydzieści dwa, więc dzisiaj jeździ sobie karamba na Panaracerach, Gravel Kingach, Slickach trzydzieści dwa milimetry. I weszło, jest ciasno, to prawda, ale na te drogi, na jesień myślę, że będzie sam raz. Drodzy Państwo, lecimy, słoneczko wyszło, ale jest dość chłodno. Od razu Wam mogę powiedzieć, że to nie będzie łatwy materiał do nagrywania, bo ta ekipa jeździ, więc już się potargało, już się porwało, a my mamy za sobą pierwszą hopkę. Po pierwszej hopce teraz leciutki zjazd i zaczynamy.
A dzisiaj rozgrzewkowa trasa to około osiemdziesiąt kilometrów i dwa tysiące w górę. A co? Na dobry koniec letnio-jesiennej pogody, albo może inaczej, na początek takiej prawdziwej, ładnej jesieni, dobre górki trzeba zaliczyć. Pierwszy raz tu jestem. Nigdy na szosie w tych rejonach nie jeździłem. Zdarzyło mi się kiedyś na M T B w okolicach Głuchołazów jeździć, ale to było dawno i nieprawda. A teraz w końcu okazja spróbować, jak tu się jeździ na szosie. I zaczynamy podjazd na kolejną z popularnych hopek, czyli Rejviz. I tutaj dla odmiany asfalcik nowiutki, przynajmniej na podjeździe. Bo jak na razie z tymi asfaltami to jest tak, powiedziałbym, mocno średnio, a wręcz źle, więc pomysł z tymi trzydziestkami dwójkami nie był taki głupi. Tak trochę się sugerowałem, że tutaj bywa różnie. Więc trzydziestka dwójeczka, trzy i pół atmosfery, jest trochę więcej komfortu, ale faktycznie teraz ten zjazd, no to była to lekka sieczka, jeżeli chodzi o stan nawierzchni. Powoli opanowuję chaos narracyjny dzisiaj z początku dnia, bo przyjechaliśmy wczoraj w nocy do Czech. Dzisiaj rano każdy miał trochę jednak pracy, bo jest piątek, w związku z czym wyjeżdżamy dopiero po południu, godzina teraz prawie czternasta już, więc trochę był nerwowy początek dnia, no ale można się skupić już na trasie i na widoczkach, a te robią się naprawdę piękne. Te podjazdy z tego są znane, czyli długie, jak na polskie standardy bardzo długie. Jest trochę bardziej stromych hopek, ale jest też trochę takich długich, sześcio-siedmioprocentowych podjazdów, no. Rodem z Alp, ale różnica jest taka, że tutaj oczywiście duża część tych podjazdów jest w lesie, no bo siłą rzeczy góry są.
Niższe, więc dzisiaj się rozgrzewamy, ale solidna ta rozgrzewka. Po dwa tysiące w górę, a jutro ponad sto trzydzieści kilometrów. Trasa królewska. A ja, jak widzicie, testuję nowość koszulkową w bikeshow. Stwierdziłem, że na jesień w tym roku odpalę koszulki z długim rękawem, bo jest to jeden z moich ulubionych produktów o tej porze roku. W sensie uważam, że chyba nie ma sensu robić bike showowych grubych bluz, bo po pierwsze to wychodzi drogo, po drugie tego typu produkty gdzieś tam większość z Was ma i używa długo, plus ma swoje jakieś różne termiczne wymagania. Natomiast koszulka z długim rękawem to jest ten typ produktu, który ja bardzo cenię właśnie w taką pogodę poniżej dwudziestu stopni. No bo jeżeli faktycznie jest te kilkanaście stopni, to wystarcza to jako zewnętrzna warstwa na potówkę. Kiedy robi się chłodniej, na to kamizelka i nie trzeba rękawków. A kiedy robi się dużo chłodniej, no to właśnie takich koszulek z długim rękawem używam pod cienką kurtkę i też na jakiś czas wystarcza. To jest ten sam materiał, co przy letnich koszulkach bikeshow, ale z długim rękawem. Na tym wyjeździe chcę zrobić trochę zdjęć i wkrótce spodziewajcie się, że odpalimy taki krótki preorderek koszulek z długim rękawem. Kolor będzie chyba tylko jeden, czyli ten, bo uważam, że super wyszedł z takim schematem bike showowym, który się pojawił w tym lecie, czyli z paskiem na rękawie, małym logo i logo na plecach. Myślę, że optymalnie dobry jesienny kolor, pasujący w zasadzie do każdej stylóweczki. A my się tutaj wspinamy na Rejviz. No dzień jesienny, przepiękny. Trochę duży ruch samochodowy to jest, bo co chwilę jednak ktoś jeździ. No ale asfalt na tej górze faktycznie bajka. Przepięknie tutaj dzisiaj jest. Jest tak ładna pogoda rowerowa, że lepiej trafić nie mogliśmy. Miało dzisiaj nie być słońca, a proszę, co się zrobiło. Coś pięknego. W zasadzie niedługo koniec podjazdu, czterdzieści metrów zostało do końca. Miejscowość Rejviz już jest, ale tu jest klimacik, takie niskie Alpy, naprawdę bajeczka. Przejeżdżamy sobie przez Rejviz. Tutaj na szczęście są ze mną osoby, które tu już były. I tutaj jeżdżą.
Cześć.
Dzień dobry. Będę was dzisiaj tak po kolei przedstawiał na filmie, bo jak będziemy się zjeżdżać na trasie, <laughs> to jest Tomek.
Tomek.
Tomek właśnie mnie dogonił. Może dogonimy kogoś innego, ale nie wiem, nie sądzę. Więc co tutaj, Tomku, jest ciekawego na górze?
Czarne Jeziorko.
Czarne jeziorko. I podobno super trasy na gravelach.
Najlepsze.
Ale te zjazdy to są sztosy, drodzy Państwo, naprawdę. Ajajaj, ale mi tego brakowało. Gravel gravelem, jazda na szosie pod Krakowem swoją drogą, ale takie zjazdy to jest to! O, to rzadka okazja, w której pojawiają się kolejne osoby, bo dzisiaj będziemy się tak mijać. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Tu jest, tu jest, jest, jest i Opole, e, co jest? Jest fotografia ślubna, e, wszystko jest dzisiaj. Słuchajcie, może jeżeli braliście już ślub, to może już spotkaliście tego człowieka, może go pamiętacie z waszego ślubu, a jeżeli nie, to zawsze możecie skorzystać.
Ale tylko dlatego, że jest piątek.
Tu, tu, już, tu już się zdążyliśmy spotkać. Jeszcze brakuje nam jednej, jednego, jednej osoby brakuje do końca składu. No, Michał odpalił to, co lubi. Lekko pod górę, pod wiatr, raczej prosto i misiu jedzie. Kadencja pięćdziesiąt cztery, trzydzieści na godzinę, pewnie czterysta watów wniesione. Cały misio. Uhu. I tak to sobie idzie. Górka za górką, serpentyna za serpentyną. Idealne, szerokie. Asfalt tutaj jak stół. No i się wspinamy na przedostatnią hopkę przed pradziadem. A pradziad nam się tutaj na wykresie, na horyzoncie wykresu jawi. No jeszcze jedna hopka przed samym pradziadem, bo dojeżdżamy do przedostatniej przed pradziadem, a potem rura do góry i będzie dwa tysiące metrów na pradziadzie, a potem zjazd, zjazd do samego dołu. Zjeżdżamy w zasadzie do naszego domku, do miejscowości. No więc będzie dzisiaj trochę pradziad na Golden Hour, czyli wyliczone idealnie. A w tym roku co? We wrześniu stuknęło dziesięć tysięcy kilometrów w tym roku, więc spokojnie, trochę mniej tych kilometrów niż zwykle, ale mam wrażenie, że jestem tak bardzo chętny do jazdy, w sensie idealnie te kilometry są w tym roku rozłożone. Jeździ mi się dobrze, całkiem żwawo, zdecydowanie jest głód jazdy, więc sezon Do tego momentu, czy do początku października, oceniam zdecydowanie pozytywnie. Chociaż na takie podsumowania to oczywiście przyjdzie czas na sam koniec roku, zarówno te rowerowe, trasowe, wyprawowe, projektowe, jak i w ogóle bikeshowowe jeszcze. Jeszcze jest dużo fajnych kilometrów do przejechania i fajnych rzeczy do nagrania.
By wybiegł
Najbardziej na tych wyjazdach lubię to, że jest tutaj, tak naprawdę jest tu jeden fotograf. I ten, kto jest fotografem, nigdy nie wozi ze sobą aparatu.
To ja.
To jest <laughs> dokładnie.
I nie robię zdjęć.
Wszyscy, tylko nie fotograf. To jest, to prawda. Ale mi się skupiony. Jeju.
Tomek, to są widły, nie? No właśnie.
No, czyli góra ma nazwę.
Dokładnie.
Chłopaki, chłopaki musieli się wrócić, bo żelazko zostawili. No. No i czas zmierzyć się z pradziadem. sześćset dwadzieścia metrów do góry, dziewięć kilometrów. Słoneczko nawet na części wychodzi. I robimy ostatnią hopkę tego dnia. Czas w końcu zobaczyć, jak to na tym kultowym pradziadzie jest u góry. Wyłaniamy się z lasu na ostatnią część podjazdu, będzie trochę odsłonięta, więc będzie wiało. Tutaj parking, jeżdżą autobusy. Asfalt już trochę gorszy niż wcześniej. No i też zaczynamy wjeżdżać w chmury, więc na jakieś widoki u góry bym nie liczył. Ale najważniejsze, że góra będzie zaliczona. O to dzisiaj chodzi. Chociaż nie ukrywam, że takie piękne golden hour byłoby dzisiaj dobrą ozdobą do tego materiału, no ale cóż, trzeba sobie radzić. Jak na październik. Dobrze, że nie pada i dobrze, że w sumie i tak da się jechać w cienkich ciuchach, a nie trzeba nawet na podjeździe się martwić deszczem czy po prostu kurtką.
Cudownie.
Końcóweczka. Panie Mateuszu, końcóweczka.
Tak.
Który raz będziesz na pradziadzie?
E, drugi.
Drugi? Nie, też nie jest tak źle. To ostatnio macie intensywny okres czeski.
No.
Nie, ale nigdy pradziada nie jeździmy.
Okej.
Wszystko dookoła pradziada.
To dzisiaj jest tak pod tych, pod nowych.
Zazwyczaj.
Wycieczka jest.
No, zwiedzanie.
Zwiedzanie. A tutaj te krótkie nogaweczki dzisiaj góry, aj, aj, aj. Już mamy siedem stopni, a jeszcze nie wjechaliśmy w tę mgiełkę. Tak dobrze. To będzie, będzie bal.
Ogarniałem.
No i pradziad pokazuje swoje prawdziwe oblicze. Nie tylko dlatego, że akurat trochę widać wieżę, ale też zaczyna być słychać to, z czego ta góra, to czeskie Mont Ventoux słynie, bo już zaczyna wiać i słychać ten wiatr na szpikulcu, który właśnie znowu nam zniknął. Tak się będzie pojawiał i znikał, a my już prawie, prawie końcóweczka, prawie szczyt. I końcóweczka klasyk. Ledwo się jedzie. Trzeba uważać na wysokie stożki. No ale pradziad zaliczony. Kolejna góra kultowa na bikeshow odbębniona dzisiaj. Bez widoków, ale zaliczone. Huhu. To jest to. Widoczność raczej umiarkowana dzisiaj. Trochę się spóźniliśmy, ale ładny czeski P R L. O, jest termometr nawet. Ale to termometr pokazuje, że jest ponad dwadzieścia, także chyba, <laughs> chyba zepsuty. No to pradziad zaliczony, teraz przed nami czysta przyjemność, czyli zjazd w pięciu stopniach, wiejącym wietrze i mgle. Czyli cóż może być lepszego w kolarstwie jesienią? Lecimy na dół. Koniec z pradziadem.
No i po zjeździe. Zjazd jest z tych raczej takich, e, nie jest wybitnie ekscytujący. Jest dość szybki, jeżdżą samochody, jest trochę dziur. Ciepło było?
Tak, no w rękawicy.
Tak. Bo ten, ten szlaban na dole jest trochę tricky, e, bo ja go z, w ostatniej chwili go zauważyłem w sumie.
Właśnie jakoś zobaczyłem go.
No ale no co, no zjazd pradziada zaliczony, ile się to jechało? E, nie jakoś super szybko chyba, co tu wyszło? Max. E, siedemdziesiąt trzy na godzinę w sumie, nawet nie tak źle. Proszę, na końcóweczkę, trochę na dziko, ale tej Czesi nawet polne drogi mają wyasfaltowane, tylko w dwóch paskach. No i czas zakończyć tę dzisiejszą przygodę. Wyszło nam, co nam wyszło dokładnie? Wyszło nam osiemdziesiąt osiem kilometrów, w górę dwa tysiące prawie, no dwa tysiące dwieście metrów ponad, czyli naprawdę całkiem ładnie jak na końcóweczkę sezonu. Pradziad zaliczony. Teraz czeskie piwko, regeneracja i jutro jakaś trochę dłuższa traska. Jeżeli nie będzie bardzo wiało, to zrobimy tą ponad stówkę, bo jest jakaś prognoza pogody się pojawiła, że to ma być jakiś huragan w, tutaj w Jesenikach, ale może nie będzie tak źle, bo jeszcze parę fajnych hopek jest do zrobienia. Jutro punktem takim kulminacyjnym i perełką dnia powinna być słynna elektrownia i podjazd na elektrownię. Mam nadzieję, że uda się go zrobić, bo wtedy będę miał już w weekend zaliczonego pradziada, elektrownię i będzie elegancko, więc zostańcie na Bikeshow i już wkrótce druga część jesenickiej szosowej przygody. I nie spodziewajcie się po tych filmach jakiejś wielkiej merytoryki. To są klasyczne materiały po to, żeby się wyjeździć, żeby ponagrywać jakieś zjazdy, żeby po prostu dobrze się bawić na szosie przed końcem e, sezonu. No, bo co by tu nie mówić, nie wiadomo, co w tym listopadzie będzie, jak z tą szosą będzie. Jeździ się póki się da, ale takie warunki trzeba wykorzystywać. Do zobaczenia wkrótce.